Cześć, z tej strony Misiek, strzel łapę w górę, pamiętajcie, Apex żyje, napiszcie taki hashtag w komentarzach, żeby po prostu ruszyć dalej algorytm, jeśli chodzi właśnie o nasz kraj. A teraz bez przedłużania zaczynajmy kolejny odcinek. W końcu twórcy dodają coś, na co wszyscy praktycznie czekali. Mianowicie dzisiaj w odcinku omówimy parę rzeczy, które ucieszą graczy konsolowych, ponieważ trzeba zacząć od tego, że już niedługo do Apexa trafi wsparcie mm, dla nowych konsol. Mianowicie wersje Apexa, które są na PlayStation pięć i na no-, najnowszego Xboxa, otrzymają oficjalny support dla stu dwudziestu herców. Co to oznacza? Jeśli ktoś posiada monitor, który wyświetla więcej niż sześćdziesiąt herców i nie chodzi tutaj właśnie o siedemdziesiąt pięć, mm, to będzie mógł tych F P S-ów jakby więcej mieć na ekranie, to znaczy obraz będzie płynniejszy. Oczywiście mówię to w takim dużym uproszczeniu, ale jeśli ktoś jest zainteresowany tematem, no to wiadomo, że tego raczej nie będę musiał tłumaczyć. Najbardziej skorzystają z tego osoby, które po-, przede wszystkim mają monitory gamingowe, ewentualnie jakieś telewizory z dużym odświeżaniem. Na tę funkcję ludzie czekali już od dobrego roku. Były przecieki już w dziesiątym sezonie, że sto dwadzieścia herców się pojawi, do dzisiaj w sumie tego nie zobaczyliśmy. Mało tego, był update, który już dodał do sklepów na przykład z PlayStation Store czy Xboxa oficjalną wersję na nowe generacje, która jest troszeczkę inaczej skonstruowana, to znaczy dalej to jest ten sam Apex Legends, tylko jest już z natywnym jakby wsparciem dla nowych technologii i konsol. No i teraz dodatkowo zostanie to odblokowane już oficjalnie. Czemu tak się stało, że po takim czasie te sto dwadzieścia herców trafia? Ciężko powiedzieć, aczkolwiek myślę, że to wynika z kilku czynników, takich jak chociażby testowanie niektórych funkcji, pewnie wydajnościowo czy tam optymalizacje musiały przejść jakieś odpowiednie testy, żeby były wystarczająco zadowalające, na przykład na większej ilości sprzętu, po prostu żeby nie było jakichś problemów. Pewnie w ten sposób twórcy cały czas eksperymentowali przez ten czas, no i doszli do wniosków, że funkcja jest już gotowa do wypuszczenia. Tak właśnie obstawiam, że było. I teraz jest troszeczkę problem, ponieważ jeśli ktoś gra na konsoli i ma sto dwadzieścia herców, no to ma oczywiście o wiele większą przewagę. Gracze cały czas narzekają na to, że na PlayStation cztery czy jeszcze Xboxie z poprzedniej generacji mm, są problemy, jeśli chodzi o F P S-y, że lecąc w bardziej spocone spoty ma się około trzydziestu klatek, nawet dwudziestu, jeśli jest dużo rzeczy na ekranie, jakichś eksplozji, strzelanin i tak dalej, i tak dalej. Więc z tym może być troszeczkę problem, jeśli chodzi o community, no bo jak wiadomo, każdy, kto ma więcej F P S-ów, ma przewagę. Jednakże jest też tak na komputerach, jakby nie patrzeć, jeśli ktoś gra na o wiele słabszym sprzęcie, no to wiadomo, że wyciśnie tych F P S-ów mniej, plus jego monitor i inne peryferia, wiadomo, no nie, nie będą w stanie tego obsłużyć, tak jak na przykład komputer wyższej klasy, który wyświetli te sto czterdzieści cztery F P S czy nawet dwieście czterdzieści i więcej, więc tym tutaj są też problemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jednakże twórcy prawdopodobnie będą myśleli, żeby po prostu podzielić te lobby i żeby gracze na przykład z P S a nowego czy Xboxa mogli się na przykład wymieszać gdzieś tam z graczami pecetowymi, ponieważ na przestrzeni ostatnich miesięcy też moż-, mogliśmy usłyszeć, że pojawi się coś takiego jak Warzone dwa, czyli wiadomo też gra Battle Royale'owa i to ma być taki upgrade, że to będzie dalej ten sam Warzone, mm, tylko z niektórymi rzeczami zmienionymi, to znaczy chcą jakby zupgrade'ować, e, całą grę, żeby była jeszcze przygotowana idealnie właśnie pod nowe, mm, generacje konsol i nowsze komputery i jakby twórcy chcieliby to wszystko, mm, podzielić. Czy w Apexie coś takiego się pojawi? Ciężko powiedzieć, jakby skórki by zostały zachowane dalej i tak dalej, ale może te lobby zostaną jakoś podzielone, żeby nie było właśnie takiej przewagi, gdzie gracze grający na mm, stu dwudziestohercowych monitorach, czy po prostu płynniejszej konsoli, gdzie tych F P S-ów mimo wszystko jest więcej, gdzie teoretycznie takie P S cztery Pro, które już ma kilka lat na karku, mm, powinno wyciskać te sześćdziesiąt F P S-ów, a nie będzie tego robić, nie, bo nie jest na przykład w stanie w Apexie, no to wiecie, pewnie będą jakieś ustępstwa, jeśli teraz mamy nowe Apex Legends powiedzmy na P S pięć i nowego Xboxa i, i tak samo na starsze wydania. Pewnie po prostu Apex na nowe konsole będzie ładniej wyglądał, będzie miał wiadomo więcej tych F P S-ów i może przez to też mniej bajerów graficznych będą miały starsze wydania i tak samo może te lobby będą jakoś podzielone ze względu na wydajność i dominację nowego sprzętu. A wiadomo, że cały czas jest ciężko, mimo że sytuacja na rynku się cały czas poprawia, jeśli chodzi o dostępność nowych konsol, to i tak jeszcze nie każdego będzie stać na nowe sprzęty. Dlatego poniekąd rozumiem, że to był też ciężki orzech do zgryzienia, bo jednak to daje ogromną przewagę, bo to ro-, jednak dubluje F P S-y, ale pewnie za jakiś czas twórcy coś wymyślą. Aha, i pamiętaj, żeby wejść na Instagrama, link w opisie. Kolejnym ważnym newsem jest to, że twórcy oficjalnie potwierdzili, że będzie, e, cross progress na przestrzeni następnych tygodni, być może miesięcy. Może czternasty sezon to właśnie będzie ten, w którym cross progress się pojawi. Jeśli pamiętacie, to na koniec tamtego roku cały czas, e, powtarzałem to, że na dwudziesty drugi, czyli bieżący rok, pojawi się cross progress i tak, e, gracze wyczekiwali. Styczeń nic nie było, luty dalej, zero zmian, marzec już troszeczkę community się zaczęło wściekać, że było coś obiecane, jeśli chodzi właśnie tutaj o cross progress, a nic, y, y, jednak z tych informacji nie dostaliśmy. No i mamy praktycznie koniec czerwca, jest połowa roku, no i o tym pro-, cross progressie się dowiadujemy, ta funkcja trafi też niedługo do gry, pewnie wraz ze wsparciem stu dwudziestu herców na nowych konsolach. Czym jest cross progress albo cross save, bo to są takie nazwy, które można zamieniać. Jest to oczywiście metoda albo funkcja, która umożliwia na posiadanie jednego konta na wszystkich platformach. Jeśli gramy na przykład na PlayStation i powiedzmy mamy tam pięćset level, ale chcielibyśmy przenieść te rzeczy na komputer, to nie będziemy w stanie tego zrobić dopiero po wejściu cross progressu, bo tak to wcześniej byśmy musieli założyć nowe konto i zaczynać wszystko od początku. A teraz wraz z wejściem cross progressu do Apex Legends jeden gracz będzie miał jedno konto, na którym będzie mógł grać na wszystkich platformach, czyli na PlayStation, na Xboxie i na P C będzie miał to samo konto, wszystkie skórki, przedmioty, postęp, levele i tak dalej, wszystko co można odblokować w grze będzie przypisane do jednego konta, czyli nie ma problemu, żebyśmy grali właśnie na Xboxie, a potem przeszli na przykład na komputer, więc to jest naprawdę jedna z takich ważniejszych rzeczy, jaka teraz trafi do gry. Na to gracze bardzo narzekali, że tego po prostu nie ma, bo chociażby Fortnite czy Warzone coś takiego posiada i uprzykrzało to zresztą wielu osobom grę, ponieważ na przykład ktoś ma pamiątkę rodową na PlayStation, ale przeszedł na komputer, zaczął grać na komputerze i niestety już tej pamiątki tam na przykład nie miał. No i teraz właśnie jest jeszcze taka inna kwestia, co w przypadku osób, jeśli ktoś na przykład ma pięćset level na PlayStation i powiedzmy jeszcze gdzieś tam na komputerze ma ze sto leveli. I co w takim przypadku, czy będziemy mieli złączone te wszystkie przedmioty w całość i na przykład cały postęp, czy jednak będzie trzeba kontynuować tylko na jednym koncie naszą rozgrywkę? I to jest właśnie ciekawe pytanie, bo na przykład u konkurencji wyglądało to tak, że trzeba było powiązać wszystkie swoje konta, na przykład to z PlayStation i to z P C-owym i następnie zaznaczyć, którą ścieżkę kontynuujemy. To znaczy, jeśli woleliśmy wybrać ścieżkę z PlayStation, no to na P C i na PlayStation mamy to jedno konto, a to z P C-ta jakby było nieaktywne, albo mogliśmy gdzieś tam je aktywować, ale kontynuacja wszystkiego trwała na tym koncie, które wybraliśmy. I to jest oczywiście dosyć sprawiedliwe, jednakże co w momencie, kiedy ktoś ma trochę rzeczy odblokowanych na jednym koncie, na jednej platformie i na drugiej również ma jakieś ciekawe itemy, przedmioty, itemy, skórki i tak dalej. No i tutaj sprawa wygląda nieco na bardziej skomplikowaną, bo wiadomo, jeśli ktoś grał na przykład chwilę gdzieś tam na jakimś komputerze, a większy progres miał na konsoli, to nie robiło to aż takiej różnicy. Aczkolwiek jeśli ktoś miał duży progres na jednej i drugiej platformie, no to wiadomo, że chciałoby się to wszystko połączyć. No i zobaczymy, co twórcy wymyślą, bo na razie tylko wiemy, że ten cross progress się pojawi i to prawdopodobnie będzie czternasty sezon. Jednakże nie wiadomo, czy wszystkie skórki zostaną połączone na jedno jakby wspólne konto i na przykład jeśli na jednym koncie mamy setny level i na drugim koncie również mamy jakiś setny level, to czy będziemy mieli ten dwusetny? Oczywiście mówię to w dużym uproszczeniu, ponieważ no levele levelowi są nierówne, z racji, że każdy poziom ma inny progres doświadczenia, zwłaszcza gdzieś tam do okolic sześćdziesiątego poziomu, to raczej mentalnie przygotowałbym się na tą gorszą opcję, czyli że twórcy wprowadzą cross progress na zasadzie, że wybieramy tylko jedno konto, które będziemy dalej rozwijać, a stare pójdzie jakby w odstawkę. Mam nadzieję, że nie, ponieważ lepiej by było, jakby oczywiście dało się połączyć te konta ze sobą i mieć jakby skumulowaną naszą progresję, ale tak naprawdę nie wiemy, czego się spodziewać. Dlatego napiszcie w komentarzu, co twórcy wprowadzą. Czy cross progress z tylko jednym kontem, czy cross progress, który będzie łączył nam cały postęp, który zrobiliśmy na wszystkich kontach. No i na koniec muszę powiedzieć o nowych levelach. To też jest jedna z tych rzeczy, na które gracze bardzo czekali. Próg poziomu prawdopodobnie nie będzie na siedemset pięćdziesiąty, tylko na tysięczny poziom. I teraz jest takie ciekawe też pytanie, czy każdy gracz, który ma teraz pięćsetny level, będzie wbijał pięćset pierwszy, pięćset drugi i tak dalej, bo jak dobrze wiecie, można sprawdzić realny, ym, poziom w Apexie. Ja na przykład mam tam dziewięćset trzydziesty, dziewięćset czterdziesty, coś takiego, ponieważ kiedy skończymy wbijać ten pięćsetny level, no to wiadomo, że mm, jakby wbijamy go dalej, ale cały czas mamy jakby wyświetlany ten pięćsetny level. I teraz pytanie, czy jeśli levele zostaną podwyższone, to te wszystkie pięćsetne levele, które oczywiście mają ten level wyższy, będą jakby przekonwertowane na ten poziom realny. To jest dosyć ciekawe, ponieważ twórcy wprowadzili to w poczuciu gdzieś tam społeczności, która już dawno ten pięćsetny poziom wbiła, no i jakby nie patrzeć, od długiego czasu się w tym polu nic nie działo, czyli po prostu powiewało nudą. No i teraz prawdopodobnie twórcy mogą zrobić coś takiego, że jeśli ktoś ma na, na przykład tysięczny level, no to na badge'u będzie mu się wyświetlał dopiero pięćset pierwszy, pięćset drugi i aż tak do tysięcznego i wątpię, że będzie to jakby przekonwertowane. Też napiszcie, co o tym sądzicie, czy twórcy raczej przekonwertują poziomy na te realne, czy raczej będzie trzeba wbijać poziomy w ten sposób, że każdy startuje z tego samego miejsca. To na tyle w tym odcinku, dzięki wielkie za uwagę. No i jeśli chcesz mi pomóc z zasięgami, to zobacz teraz film, który wyświetla ci się teraz na ekranie. Elo!